Uważasz, że jesteś prężnie prosperującym przedsiębiorcą? Twoje obroty rosną z roku na rok, a liczba Twoich klientów stale wzrasta? Doskonale! Czy wiesz jednak, jak rozwija się rynek, na którym działasz? Jak na Twoim tle wypada bezpośrednia konkurencja? A może rozwija się szybciej niż Ty? Nie dopuść do tego. Wyobraź sobie, że jesteś w obrębie zainteresowań klientów serwisu, który odwiedza 300 tysięcy użytkowników miesięcznie i który dysponuje ponad 20 punktami sprzedażowymi w całej Polsce. Jesteśmy PREZENTMARZEŃ i z największą przyjemnością podejmiemy z Tobą współpracę. Nasi klienci nie polują na okazje i promocje. Sprzedajemy im Twoje usługi w cenie identycznej jak w Twoim cenniku. Dzięki temu jakość Twoich usług nie spada i co najważniejsze, rośnie świadomość Twojej marki. Zacznij współpracę z najlepszymi. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby nasi klienci stali się Twoimi stałymi klientami. Dostarczymy Ci klientów, stopniowo zwiększając ich liczbę, tym samym stale zasilając Twój biznes. Nie jest to złoty strzał, po którym spadnie na Ciebie 1000 klientów w miesiącu i nie będziesz mógł ich obsłużyć. Zaczniemy od jednego, dwóch klientów w tygodniu. Idealnie zapełnią luki w Twoim kalendarzu, bo to Ty zdecydujesz, w jakim terminie ich obsłużysz. Dzięki temu Twoje obłożenie będzie rosnąć, koszty stałe zmniejszą się, rozkładając się na większą liczbę wartościowych klientów. Współpraca z nami nie da Ci fajerwerków. Przyniesie jedynie stabilizację i systematyczny wzrost. A co w momencie, gdy po roku czy dwóch klientów będzie za dużo? Spokojnie, na pewno wspólnie znajdziemy idealne rozwiązanie tej sytuacji. Może przyjdzie czas na otworzenie drugiego lokalu, wejście w spółkę z kolegą z branży albo podniesienie cen i zarabianie więcej. Posiadając pewne źródło klientów, łatwiej stawiać kolejne kroki biznesowe. Przejdźmy do konkretów. Ile to kosztuje? Nic. Nic do momentu, w którym nie dostarczymy Ci ani jednego klienta. Dlaczego tak jest? Bo pracujemy w najbardziej efektywnym modelu rozliczeniowym cost per sale. Ponosisz koszty tylko i wyłącznie wtedy, gdy pojawi się u Ciebie nasz klient. To chyba dobre warunki współpracy. Nie sądzisz? Bezpłatnie dajemy Ci reklamę na naszym stoisku, stronie internetowej i w mediach społecznościowych. Skontaktuj się z nami i przedstaw nam siebie i swój biznes. Będzie nam miło gościć Cię w potężnej strukturze ponad 700 partnerów w całym kraju. Zapraszamy do współpracy. PREZENTMARZEŃ.